Nasz gość dnia.
Witamy słuchaczy, ale również widzów oglądających nas na portalach społecznościowych. Gościem dnia jest dzisiaj Krzysztof Kotowski, kierownik PSZOK-u w Łomży. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry panie redaktor, dzień dobry państwu.
Samorządy walczą z uszczelnieniem systemu śmieciowego. Jednym z rozwiązań, które stosują miasta, są między innymi inteligentne kosze na śmieci. Czy takie rozwiązanie byłoby możliwe również w Łomży?
Z tego, co mi wiadomo, takie rozwiązanie jest procedowane. Były spotkania w ratuszu z panem naczelnikiem, z panem prezydentem, wiceprezydentem, a także z osobami zajmującymi się odbiorem odpadów, wywozem tych odpadów i te rozmowy zmierzają ku temu, żeby, że tak powiem, uszczelnić ten system poprzez jakby większą kontrolę, tak, nad altankami, nad altankami przeznaczonymi na odpady, tak żeby mieszkańcy byli, może bardziej nie mieszkańcy, była większa kontrola, co jest wysypywane do danego pojemnika, tak, czyli większa, nastawienie na większą segregację.
No właśnie, bo Ministerstwo Klimatu szykuje zmiany w temacie gospodarowania odpadami i gminy i podmioty mają uzyskać większy dostęp do tych rejestrów i danych, aby właśnie mogły uzyskać i weryfikować złożone deklaracje odpadowe. Czy Pana zdaniem takie rozwiązanie to jest dobry kierunek?
Myślę, że ma to sens z tego powodu, że większa kontrola jakby spowoduje nadzór nad tym wszystkim. Mieszkańcy będą musieli mieć tą świadomość, czy to gmin, czy naszego miasta, że taki rejestr pozwoli zweryfikować odpowiednią segregację. Mam tu na myśli, że wrzucamy dane, dany odpad do odpowiedniego pojemnika, a nie, że wyrzucamy gdzie sobie chcemy. To pozwoli nam jakby osiągnąć wyższy poziom recyklingu, odzyskać więcej odpadów. Szczególnie tutaj mam na myśli odpady, selek- odpadów, odpady selektywne.
Czy mieszkańcy Łomży dbają o segregację?
No, z przykrością muszę powiedzieć, że wygląda to bardzo, bardzo różnie. A nie wiem, czy to wynika z braku świadomości, czy też części mieszkańców po prostu albo z lenistwa, albo z niechęci segregacji.
Czy no właśnie jest potrzebna ta interwencja, przypominanie o tym?
Zdecydowanie tak. Mogę powiedzieć w swoim imieniu akurat my jako PSZOK, czyli jednostka podległa Zakładowi Gospodarowania Odpadami, prowadzimy szereg, czy też na szeroką skalę zakrojone zajęcia tematyczne, różnego rodzaju wykłady, bloki odnośnie segregacji. Są one kierowane w bardzo dużej mierze do szkół, szkół przeważnie podstawowych. Mogę śmiało powiedzieć, że w miesiącu ich wykonujemy takich szkoleń Parę, parę, paręnaście nawet momentami w niektórych miesiącach. Już w przyszłym tygodniu też mamy zaplanowane co najmniej pięć sześć wykładów z tego, z tego tytułu, ale tu e, oprócz tych dzieci to też kieruję na pewno słowa do mieszkańców, że sami sobie troszeczkę robimy źle, bo źle segregując, czy też e, wyrzucając te odpady w sposób bardzo taki no, niekulturalny, czyli zostawianie odpadów przy altanach śmietnikowych typu opon, nie wiem, sedesów i innych wielkogabarytów nie w terminie, no, no powoduje to, skutkuje to tym, że raz, że nie segregujemy, dwa, odzyski nasze będą nigdy nieosiągalne, co, od czego od nas wymaga cały system. Także apel, naprawdę, postarajmy się wszyscy, bo sama, że tak powiem, edukacja nie pomoże, jeżeli nie, nie zrobimy coś sami coś w tym kierunku.
No właśnie, bo mówi się już od najmłodszych lat o tej edukacji, o tej świadomości, a wciąż ten problem występuje.
Występuje, no ale to mówię, to nie jest z braku niewiedzy, to jest raczej z braku chęci albo też po prostu no, braku grzeczności albo lenistwa, dokładnie.
Czyli lenistwo. Czy jakie są właśnie najczęstsze błędy popełniane przez mieszkańców, jeżeli chodzi o segregowanie odpadów?
Znaczy mieszkańcy podchodzą do tego, że dobrze, mam, wyrzucę i częstym takim zjawiskiem akurat w moim przypadku na PSZOK-u tekst ja płacę, to znaczy mogę wyrzucić co chcę i gdzie chcę. No, to nie na tym rzecz polega, bo wszyscy płacimy podatki i jakby nic nas z tego nie zwalnia. Natomiast odpowiednia segregacja, tak jak wcześniej wspomniałem, spowoduje raz większy odzysk, a co za tym idzie, mniejsze koszty całego systemu. Proszę później nie mieć pretensji, że jest podnoszona opłata, czy to na przysłowiowej bramie, czy też włodarz miasta musi podnieść opłaty, ponieważ system się nie bilansuje. Jeżeli nie spełniamy podstawowych warunków segregacji, są to konsekwencje naszych, naszych czynów, naszych czynów, przepraszam.
Naszych czynów, jakie odpady są najtrudniejsze do zagospodarowania?
Ja myślę, że każdy odpad można zagospodarować. Są tak zwane odpady, które nie należą do grupy odpadów komunalnych. Tu jest może troszeczkę problem dla mieszkańców typu eternit, papa, wełna mineralna, ale też na to jest wyjście. Po prostu można od odpowiednich firm się zgłosić i one na pewno pomogą, podstawią kontener. Pozostałe odpady naprawdę można śmiało posegregować. Punkt selektywnej zbiórki odpadów przyjmuje tak szeroką gamę odpadów, tylko zaznaczam, one muszą być posegregowane. My nie jesteśmy składowiskiem odpadów, tylko punktem, w którym się po prostu te odpady przyjmie za, za darmo, w ramach oczywiście opłaconego podatku śmieciowego, ale muszą być wyselekcjonowane. Wyselekcjonowane, podkreślam, to nie może być sytuacji tak jak ostatnio, że przyjeżdża Klient i mówi, że ma zmieszane odpady gruzu ze szkłem i, mu, i stwierdził, że i to jest minerał, i to jest minerał. No i idąc tym tokiem myślenia, to możemy powiedzieć w sklepie woda, jest i woda, i kola, i też ta sama kwota? No nie. Więc tu naprawdę wielki apel. Jeżeli będziemy segregować do PSZOK-u, zapraszam. Nie zostawiamy pod altankami opon, nie zostawiamy sedesu przysłowiowego. Przecież co miesiąc jest odbierane regularnie, odbierane są regularnie wielkogabaryty. Wystarczy je wystawić w odpowiednim momencie. Nie, nie z boku, nie podrzucić, tylko po prostu zastosować się troszeczkę do przepisów. No.
Wydaje się, że to, wydaje się, że to nic skomplikowanego, a jednak dla niektórych.
Zdrowego rozsądku. To nie jest nic skomplikowanego. Przecież Państwo możecie do nas to wszystko przywieźć. My pokażemy, jak to rozładować, gdzie to rozładować. Wystarczy wypisać oświadczenie, możecie to przy, przywozić. Wszystko jest kwestią dobrych chęci i zdrowego rozsądku, do, dobrego podejścia.
A czy właśnie zdarzają się nadużycia ze strony mieszkańców, na przykład podrzucanie nielegalnie odpadów?
Tak, no niestety jest to taki przykry epizod, który występuje w naszym mieście, ale myślę, że nie tylko w naszym mieście, tylko z tym problemem borykają się zarówno inne miasta, jak i gminy. A mieszkańcy, myśląc, że jak wieczorem pod osłoną nocy wyrzuci opony i się pozbył tego, to już jest, to problemu nie ma. Oczywiście problem nadal istnieje i wystarczy po prostu do nas to przywieźć, żeby tutaj no, kogoś, kogoś tam, że tak powiem, nie oczernić, ale to jest po prostu czysta głupota, no i brak kultury.
Czy te złe sortowanie odpadów to tylko jedyne wyzwanie dla PSZOK-u?
To nie jest tylko, PSZOK zajmuje się całą gamą różnych rzeczy, tak, tak jak wspomniałem, edukacją, no, sortowaniem odpadów. Państwo musicie wiedzieć, że przywożąc do nas wyselekcjonowane odpady, my też je dalej musimy, że tak powiem, przekazać. Im bardziej one są, że tak powiem, czyste, odpowiednio posegregowane, jest to prostsza droga, jeżeli nie, to tak samo ponosimy, ponosimy koszty, ale no, spokojnie radzimy sobie z tym wszystkim.
A co robicie w tym kierunku, żeby właśnie poprawić jakość odbioru odpadów?
W tym kierunku zrobiliśmy chociażby taką rzecz, że rozstawiliśmy w mieście sześć kontenerów na zużyty sprzęt elektryczny, drobny zużyty sprzęt elektryczny, elektroniczny. Także zapraszamy mieszkańców, żeby tego sprzętu nie kierować do nas, znaczy inaczej do strumienia odpadów zmieszanych, do altanek, tylko wystarczy to wyrzucić. Te pojemniki są oczywiście opróżniane regularnie, myte, czyszczone. Również taka podpowiedź, jeśli będąc na antenie i korzystając z okazji, to chociażby przeterminowane leki też proszę je przekazywać do aptek. Apteki je z przyjemnością przyjmują, dzwonią do nas, my jako PSZOK odbieramy, jeździmy, zabieramy.
Różnego rodzaju świetlówki też można problematyczne odpady do nas przywieźć. No, staramy się w dość szerokim kontekście pomagać i jakby organizować ten, ten odbiór odpadów, tak, poprzez chociażby sadzonkę, żeby to do nas przywozić, tego typu rzeczy.
A ile ton odpadów przyjmuje PSZOK rocznie?
PSZOK rocznie w tamtym roku przyjął ponad tysiąc pięćset ton. No, mamy limity sporo większe. W tamtym roku uzyskaliśmy decyzję pana prezydenta na przyjęcie większej ilości opon, gruzu. Świadomość naszych mieszkańców tutaj plus na pewno jest coraz większa i coraz więcej ludzi przywozi do nas odpady. Są to stali klienci, ale też bardzo często trafiają się nowi klienci. No, więc tu jak, jak najbardziej ta, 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 ta świadomość idzie w dobrym kierunku i myślę, że, że jest to dobry punkt.
Jest nadzieja. Czy ludzie nie gubią się w tych wszystkich właśnie zmianach, bo były zmiany w odbiorze budowlanych odpadów, czy też niedawno tekstylia?
Tak.
Czy tego nie jest za dużo?
Może nie jest za dużo. Nasze miasto wprowadziło ograniczenie od tego roku odbiór odpadów budowlanych. Tutaj mam na myśli wszystkie odpady takie poremontowe typu gruz, terakota, regips i można go jak najbardziej do nas przywieźć. Z danego gospodarstwa domowego jest ograniczenie. To jest około tony, no do tony. Oczywiście jest tolerancja, no przecież nikt wagi tary w oczach nie ma, więc my też jesteśmy tolerancyjni, jeżeli to będzie troszeczkę więcej, też przyjmiemy. Ale nie jesteśmy jedynym miastem, bo taki proceder, że tak powiem, taka procedura trwa w bardzo wielu gminach i miastach w Polsce, więc jak najbardziej przyjmujemy. Powyżej no, tego tonażu już trzeba sobie zamówić kontener na własny koszt. Jeśli chodzi natomiast o tekstylia, to tak jak w poprzedniej, tutaj jak byłem poprzednio u Państwa w programie, akurat radiowym, mówiłem o tak zwanym zdrowym rozsądku. Oczywiście ustawodawca nałożył obowiązek przywożenia jakby wszystkich tekstyliów do PSZOK-u. Chodziło o to, żeby ograniczyć ten nurt odpadów kierowany do odpadów zmieszanych. Niemniej jednak, za czym do nas Państwo przywieziecie, to też prosimy o wstępną selekcję tych odpadów, ponieważ odpady typu odzież i tekstylia są to dwa różne, dwie, dwie różne frakcje, a mianowicie ubrania, czyli odzież, to jest to wszystko, co możemy założyć. I też należy przejrzeć, co się z tych rzeczy nadaje, bo są różnego rodzaju fundacje, P C K i tak dalej, do których można tych kontenerów to przeznaczyć, czyli dać tak zwane drugie życie temu odpadami, temu odpadowi. Tekstylia są to natomiast koce, firanki, jakieś kołdry, więc to jak najbardziej to już powinno być kierowane tylko stricte do, do, do P S Z O K-u. Do czego zmierzam? Zdrowy rozsądek polega na tym, że te czyste ubrania naprawdę jeszcze do czegoś będą mogły posłużyć, chociażby na zwykłe czyściwa do zakładów mechanicznych. Jeżeli będziemy wszystko kierować tylko i wyłącznie jako odpady brudne, nie nadające się, to los ich jest prosty. Albo jest to niecka, albo jest to spalanie, co będzie generowało koszt, a koszt się przełoży oczywiście na mieszkańca. Nie ma próżni w tym całym systemie. Ktoś za to, ktoś za to musi zapłacić. Jeżeli będzie koszt wyższy, pan prezydent będzie musiał podnieść automatycznie koszty. A naprawdę, jeżeli będziemy to wszystko robili z głową, to koszty mogą spaść. No, może w, trochę w dalszej przyszłości, ale jest taka nadzieja.
Przejdźmy teraz do tematów inwestycji. Jakie inwestycje udało się zrealizować w najbliższym czasie?
A jesteśmy teraz na etapie oddania budynku biurowego i biurowo-socjalnego. Pan prezes zapewne w najbliższej przyszłości powie, w jakim to terminie będzie, ale jest to spodziewane gdzieś na jesieni. Jest to nowy budynek, który powstał na Czartorii, ponieważ poprzedni budynek socjalno-biurowy no, jest w stanie, że tak powiem, opłakanym, więc zdecydowanie się poprawią warunki bytowe, organizacyjne i tak dalej dla pracowników, które są no, już bardzo mocno wymagane. Powstanie cała infrastruktura przy tym budynku, czyli drogi, parkingi. Takie przyszłe inwestycje. Jest tu planowany zakup pojazdów elektrycznych, maszyn. Tutaj staram, będziemy starali się o kredyt z banku, kredyt bardzo niskoprocentowy na zakup pojazdów w sensie hakowca elektrycznego, tudzież pojazdów innych do przewożenia odpadów. Z tego, co mi wiadomo, także inwestycje w zakup następnych pojazdów na odbiór odpadów. Tutaj trzeba powiedzieć, że no w tym roku też pozyskaliśmy z przetargów cztery, obsługujemy dodatkowo cztery gminy, czyli jakby ta nasza relacja idzie ku lepszemu z włodarzami gmin, coraz bardziej, że tak powiem, Coraz lepiej współpracujemy. Ja osobiście też mogę się pochwalić tym, że pozyskaliśmy też PSZOK gminy Piątnica. Tutaj podziękowanie dla pana wójta Kozickiego. Więc tak, te inwestycje idą do przodu. Są, jest też, jest też w planach oczywiście być może farma fotowoltaiczna, która mogłaby w przyszłości nam, że tak powiem, bardzo mocno pomóc, bo wiadomo, wszystkie praktycznie maszyny są zasilane prądem, żeby mogły być uruchomione, a są to olbrzymie koszty dla spółki.
Więc ekologia również na pierwszym miejscu.
Tak, jak najbardziej.
Pod koniec kwietnia odbyła się kolejna edycja Ekologia za sadzonkę. I jakby pan mógł podsumować tą tegoroczną edycję?
Myślę, że bardzo pozytywnie. Była to trzynasta, jeśli się nie mylę, z rzędu Ekologia za sadzonkę, organizowana tutaj dzięki współpracy z panem, panem prezydentem, N F O S iem oraz dzięki użyczeniu terenu przez panią dyrektor Krynicką, szefową MOSiR-u. Sadzonka myślę, że odniosła sukces. Naprawdę bardzo, bardzo dużo ludzi przyniosło różnego rodzaju odpady, znaczy przyniosło wymagane frakcje, może tak, czyli papier, papier, plastik oraz baterie. Rozdaliśmy przeszło osiemset sztuk sadzonek.
I wszystko się rozeszło też w ekspresowym tempie.
Zebraliśmy dużo. Tak, to, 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 to jak co roku chyba to tak to wygląda, że jest to taka, że tak powiem, organizowana akcja, która cieszy się już coraz większą popularnością, jakby wpisała się <laughs> w plener różnych imprez miasta. No, nie, nie dochodzą mnie sygnały, że, że, żeby po prostu przestać, więc będziemy ją kontynuować oczywiście za pozwoleniem pana prezydenta, bo on jest właścicielem spółki. Najbliższą, którą będziemy organizować, będzie ona na jesieni, będzie dedykowana bardziej do osób, które posiadają, są właścicielami działek różnego rodzaju, czy też zabudowy jednorodzinnej.
I tutaj dzisiaj stawiamy kropkę. Moim i Państwa gościem był Krzysztof Kotowski, kierownik PSZOK-u w Łomży. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
Nasz gość dnia w Radiu Nadzieja. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści.